Rundkę honorową poprosimy. Paweł Niezgoda!
Za sterami Paweł Niezgoda, proszę Państwa, Paweł Niezgoda jeszcze zaledwie...
Powiedz, przepraszam, powiedz na niego, czym on był przed parę miesiącami, powiedz.
No właśnie, chciałbym Państwu powiedzieć, jeszcze niecałe pół roku temu Paweł Niezgoda był operatorem, jest właściwie operatorem ciężkiego sprzętu budowlanego. On marzył o tym, żeby kiedyś zasiąść za sterami takiego monster trucka. Udało mu się zrealizować swe marzenia, jest z nami od pół roku i jeździ monster truckiem, proszę Państwa. Miażdżymy? Miażdżymy!